Normalnie łapsko mi już marznie. Prześpię chociaż jedną godzinę. Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale CyklOprzygody. I dzisiaj wyruszam na kolejną wyprawę. Jak widzicie, mam ze sobą plecak zapakowany aż po klapę. <laughs> Wędrujemy w Beskidzie Śląskim. Nigdy tu nie byłem, natomiast fajnie byłoby zdobyć znowu kolejny szczyt do Korony Gór Polski, ale do niego mam jeszcze 30 km. Będzie nocleg w schronisku PTTK Przysłop pod Baranią Górą i na Baranią Górę wejdziemy następnego dnia. Godzina 9:20, już jest gorąco, będzie przygoda. Dzisiaj do przejścia około 15 km. Aktualnie wychodzimy z miejscowości Zwardoń, w którym już byłem kończąc szlak Worka Raczańskiego. No i idziemy właśnie niebieskim szlakiem do schroniska Przysłop. Zapraszam na przygodę i zapraszam do oglądania. W ogóle już jak powiedziałem wam, że wyruszamy ze Zwardonia, to pewnie jesteście ciekawi, gdzie nocowałem. Już obstawiliście? No to dobra, powiem wam. Uwaga, uwaga. Fazolandia. <laughs> Fazolandia, dokładnie tak. Być może kojarzycie kanał Przez Świat na Fazie albo Faza na końcu świata. I co ciekawe, mieliśmy taką jedną sytuację. Do Katowic pociąg Intercity bez problemu, bez żadnych opóźnień, ale już regionalny do Zwardonia z Katowic to już była jakaś masakra. No i z powodu ogólnie tych wysokich temperatur
Szyny były złe, a podwozie Podwozie też było złe.
Na jakimś odcinku trasy trakcja przestała działać. Awaria trakcji stała się w Czechowicach-Dziedzicach. Dokładnie, więc musieliśmy wysiąść z pociągu. Autobus nas podwiózł do Bielska Białej i w Bielsku Białej już czekał na nas pociąg do Zwardonia. No, urwałem jakieś 6 godzin snu, no ale góry wzywają, trzeba iść. No tak, góry zaoferowały nam dodatkowe atrakcje w postaci takich fajnych bajorkowych kałuż. To, co będzie najfajniejsze w tej wyprawie, to to, że będę dzisiaj nocował pierwszy raz w namiocie w górach. Oczywiście mam ze sobą w plecaku namiot Lanshan 2+, który testowałem ostatnio na filmie w Poleskim Parku Narodowym. Ktoś tam z widzów sugerował mi, żebym bardziej napiął tropik. Faktycznie dzisiaj może się to przydać, bo jak będzie padał deszcz, no to fajnie, gdyby ta woda spływała gdzieś. Oczywiście o czym trzeba pamiętać w górach, i nie, zresztą nie tylko w górach, tylko nawet w jakiejkolwiek aktywności leśnej, to oczywiście trzeba uważać na wszelkiego rodzaju żmije zygzakowate, które możemy spotkać na swojej drodze. Dzisiaj raczej jest to mało prawdopodobne, ponieważ mogą one wygrzewać się na słońcu, a dzisiaj słońca raczej nie ma. Istnieje jakaś szansa, że na przykład żmija zygzakowata może się po prostu chcieć przetransportować na drugą stronę ścieżki. Będziemy w złym miejscu i w czasie i nie zwrócimy na nią uwagę. Nadepniemy na nią, to natychmiastowo dostaniemy od niej ukąszenie. Nie dlatego, że jest złośliwa, tylko ona po prostu ma taki sposób obrony. Ja raz spotkałem na szlaku. Byłem nieświadomy zupełnie, że napotkam. Teraz mam nauczkę na resztę życia, że trzeba patrzeć pod nogi troszeczkę. Nie tylko na piękne widoki. Dużo się dowiedziałem, poczytałem trochę w internecie i wydaje mi się, że ludzie zbyt bardzo panicznie boją się żmii zygzakowatej. Uważam, że nie powinniśmy w żadnym razie panikować. Oczywiście nie mówię, że nie są to zwierzęta niebezpieczne, jak najbardziej zagrażają naszemu zdrowiu.
Więc oczywiście lepiej nie dać się ugryźć. Wiem również o tym, że żmije zygzakowate są niestety zabijane. Też nie jest to odpowiednie zachowanie, dlatego że po pierwsze żmije zygzakowate są pod ochroną. Zjadają gryzonie, jakieś myszy, nornice, krety, które psują nasze często działki i tak dalej. Żmije pomimo swojej jadowitości są pożyteczne w przyrodzie, w środowisku. Także szanujmy je, dajmy im wolną drogę. Pewnie widzicie, że jestem trochę zapocony, bo wyszło słońce i, że tak powiem, patelnia straszna, po prostu smaży się jak jajecznica. Ale no upał daje dzisiaj, ta temperatura kurde daje. No był asfalt, dało się może tam troszeczkę nadrobić, iść szybciej, ale co chwilę jeżdżą jakieś samochody, motocrossy czy jakieś tam różne dziwactwa, dziwne pojazdy. Na szczęście teraz już idziemy normalnym szlakiem.
Nie jest źle, jesteśmy na takiej, można by powiedzieć, prawie że grani. Są tu jakieś fajne widoczki. Już mi się tutaj zaczyna podobać. Tamten fragment szlaku był taki nieciekawy, bo dużo biegło asfaltem. Teraz już mam nadzieję, że będzie większość biegło takim oto szlakiem, bo jest po prostu różnorodnie i ciekawie. A do schroniska zostało około 3 km, także jest po 15 już nawet. Także myślę, że powinniśmy może za godzinkę, dwie dotrzeć. Mamy schronisko. No, także jestem w schronisku. Tu będę spać na glebie. W ogóle tu są fajne pokoje z nazwami różnych gór. Ciekawe. A za oknem przed chwilą latałem sobie dronem. Idzie burza. No dobra. Widzimy się jutro. Także dobranoc i mam nadzieję, że przeżyję tę noc i że prześpię chociaż jedną godzinę. To będzie sukces. Ciekawy szlak mamy dzisiaj. No to dzień drugi wyprawy. Oficjalnie rozpoczęty. Przepraszam, że nie patrzę na was, ale tutaj idziemy po prostu po szlaku rzecznym. A tak serio to spływa jeszcze prawdopodobnie woda z gór po burzy, a raczej po nawałnicy, bo pioruny trzaskały <laughs> porządnie. Nagrywałem wczoraj telefonem przez okno.
Nie w ogóle. Wczoraj przeszła kurde taka burza, że była miazga. Mógł jeszcze napierniczać do tej pory deszcz. Na szczęście jest tylko mgła. I zobaczymy, czy się w ogóle podniesie, ale klimat jest kapitalny. Wow! Też ma to jakiś klimacik, chociaż nie ukrywam, że fajnie by było, gdyby jednak jakieś widoczki na baranie się odsłoniły. No a jeszcze odnośnie noclegu, no to spaliśmy na glebie, pokazywałem wam, ale samo schronisko Przysłop jest tak wypasione, jest tak porządne, że naprawdę powiedziałbym, że to jest najlepsze schronisko, w jakim byłem w górach. Także jeżeli ktoś ogląda, ekipa schroniskowa <laughs> może, no to wiedzcie, że no, macie tutaj świetne schronisko. Aktualnie wchodzimy na Baranią Górę. To jest tam 1220 metrów nad poziomem morza. A z Baraniej Góry idziemy szlakiem zielonym bodajże na Skrzyczne. Tam jest schronisko i tam zamierzam przenocować. Zależy od warunków pogodowych. Jak ma być kolejna burza, to nie nocujemy w namiocie. Aczkolwiek fajnie byłoby przenocować w namiocie, bo nie po to go tacham w plecaku. Klimat kapitalny. Pozwólcie, że będą zaraz ujęcia. Lecę dalej, niestety szlak jest dalej zalany wodą, także przemieszczanie się będzie trochę trudniejsze, ale wędrówki w deszczu nie będę ciągle narzekać, też ma swoje uroki. <laughs> No i na pewno takim plusem wędrowania w deszczu jest na pewno to, że raczej nie spotkasz turystów na szlaku. Jak już to na pewno licząc na palcach. Na pewno postój będziemy mieli na hali Baraniej, to jest tam, nie wiem, może z kilkaset metrów od szlaku, ale tam sobie zjemy obiadek, czyli znowu zupka Knorra, standardowo, i pewnie jakiś liofilizat.
Zobaczę, jak bardzo będę głodny. Melduję się do Was na szczycie Baraniej Góry. Można poczuć się jak na dziurawej łajbie. <laughs> Mamy pływające kłody drewna. Także PTTK trzeba trochę tutaj wzmocnić. Ale tak to fajna inicjatywa, że jest taki szlak właśnie z położonych kłód drewna. Docieramy na szczyt! Barania Góra! No i tu macie informację, jak jesteście GS-bowiczami, czyli idziecie główny szlak beskidzki, najdłuższy szlak w Polsce. Macie informację, ile zostało do Bieszczad, do Wołosatego, a ile zostało do Ustronia. Wieża widokowa jest na razie zamknięta. Tutaj chwila odpoczynku i lecimy chyba w tamtą stronę. Aktualnie kierujemy się do bacówki. Znaczy nie jest to w zasadzie bacówka, co taka chatka turystyczna, gdzie będziemy mogli się na chwilę schronić, sobie zjeść już pewnie jakiś może obiadek, a przede mną strome zejście.
No dobra, zobaczymy, jak wygląda z ciekawości chatka od środka. Mamy stolik, świeczuszka, tutaj jakieś butelki, <laughs> kanapa nawet jest. O proszę. I piecyk. Czuć dymem w tej chatce. Chyba ktoś tu mieszkał sobie i palił w tym piecyku. Zobaczymy. O, jest. Elegancka koza. Biwak w takiej chacie, oj. Co się czuję, że ja tu wrócę. Podoba mi się. Jest drabinka. Trochę się chyboczę. Nie będę wchodził. Fajna chatka, wam powiem. Żegnaj, chatko. Za rok może tutaj przyjadę. Nocleg w takiej chatce to już od dość długiego czasu jest takie jedno z moich marzeń, które chciałbym spełnić. Nocleg w chatce w górach. No jeszcze brakuje tego widoku. Dobra, jestem z powrotem na głównym naszym szlaku. Niestety na drodze mamy błoto, ale co zrobić? Trzeba iść. Teraz najbliższy nasz cel, Malinowska Skała. Znowu siąpi deszcz, także niestety no niewiele nagrywam teraz na tym odcinku trasy, bo nasza trasa jest dość, żeby nie powiedzieć monotonna, to ma taki po prostu, ma taki sam krajobraz. Moi drodzy, Malinowska Skała, 1152 metry nad poziomem morza. Patrzcie, co tu jest. Czy z czymś wam się to kojarzy? Kto widział film ze Skalnej Czaszki w Górach Stołowych, ten na pewno widzi podobieństwa. No, dwa takie okrągłe otwory, w zasadzie nie wiem, jak to nazwać. Malinowska Skała jest to naprawdę niesamowita formacja Skalna. Szłoby się powspinać, połazić po tym, ale nie ma za bardzo czasu. Podobno w sezonie, gdy jest ładna pogoda, do Malinowskiej Skały są naprawdę spore kolejki. No po to, żeby właśnie zrobić sobie zdjęcie na tej skale. No nie dziwię się, no bo na pewno jest to ciekawa atrakcja turystyczna jednocześnie. Mamy tutaj mapę, a my jesteśmy tutaj, czyli tak zostało nam w sumie przejście granią. Jakby ktoś był zainteresowany, są wyciągi krzesełkowe i narciarskie. Jest w okolicy też jakieś trasy rowerowe nawet. <laughs> Mamy niebo, mamy słońce. Boże, jak ja za tym tęskniłem. Chyba pogoda wynagrodziła te nasze wszystkie trudy. Wow! Niesamowite. No ja już w tym momencie wpadłem w obłęd. Totalny obłęd. Nie wiem, gdzie skierować obiektyw, żeby wam nagrać te przepiękne ujęcia. Naszła mnie w ogóle taka dygresja przed chwilą. Dlaczego zakończenia podróży muszą kończyć się zawsze tak pięknie? Dlaczego końcówka podróży, wyprawy kończy zawsze się tak pięknie? Dlaczego koniec, a nie początek? Trudno powiedzieć. Mamy to. Skrzyczne. 1257 metrów nad poziomem morza. Najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego zdobyty. To teraz schodzimy do schroniska i jak będą dalej widoki, to puszczam drona.
Docieramy na punkt widokowy. Tam jest schronisko prawdopodobnie, ale na razie idziemy zobaczyć, jak to wygląda z punktu widokowego, a już widzę, że pięknie. Dobra.
Zapraszam po odbiór numerek 118.
Dzień dobry. Witam trzeciego dnia wyprawy i zarazem ostatniego dnia wyprawy. Idziemy niebieskim szlakiem, schodzimy ze Skrzycznego i schodzimy już do Szczyrku. Widoków jak nie ma, tak nie ma. Czyli sytuacja powtarza się z wczoraj. Zmiana planu. <laughs> Jest wciul zimno. I w dodatku jeszcze tam dalej droga tak strasznie rozjeżdżona, straszne błoto tam. Jeszcze w ogóle jakieś są remonty. Jest zimno. Normalnie chwilę trzymam rękę, trzymając za telefon, bo już aparatu mi się nie chce wyciągać. Normalnie łapsko mi już marznie. Nie wiem szczerze, czy dalej jest sens coś nagrywać. Widoków nie ma. Więc chyba będę kończył.
Zjazd tutaj ze Skrzycznego do Szczyrku mamy o 9:15. No i co, w Szczyrku trzeba będzie wsiąść w jakiś PKS do Bielska-Białej, a z Bielska-Białej już wsiąść w pociąg do Katowic i z Katowic do domu, do Lublina. Także prosta trasa, no chyba nie powiedziałbym. Była to naprawdę ciekawa wyprawa. Mimo że nie było tych widoków, to wczoraj wieczorem naprawdę było pięknie. No i mam nadzieję, że przyjemnie się oglądało. Tym wszystkim, którzy dotrwali do końca filmu, serdecznie gratuluję. A tym, którzy nie dotrwali, to może mniej gratuluję. W każdym razie, jeżeli chcecie więcej takich wypraw, piszcie koniecznie w komentarzu. I coś się może jeszcze zorganizuję. Nie wiem co prawda, czy w tym roku, ale na pewno w niedalekiej przyszłości. Do zobaczenia i do następnego filmu. Hej! No i dobra. Jestem z powrotu.